Spełniasz swoje marzenie, nie? Jesteś na scenie, ludzie na ciebie patrzą, ludzie drą mordę, ludzie chcą tego więcej, jest takie wow, damn. No ja po prostu słyszę beat, mam do niego jakieś odczucie, on ma jakąś barwę dla mnie, jakieś emocje w tym bicie, no i ja po prostu z nim sobie płynę, nie? Ze względu na ilość ludzi pod sceną, na jakby wielkość samego wydarzenia, no myślę, że nic w mojej dotychczasowej karierze tego nie przebiło. To było, no, duży krok zdecydowanie do przodu.
Patronem medialnym kanału jest portal Świecie24.
Ucieka czas ciągle. Yeah.
Cześć Środa.
Siemanko.
Jak ci minęła niedziela?
<laughs> No spokojnie, w sumie niedawno wstałem, przyszedłem. Pierwsza kawka tego dnia. <laughs>
Super, godzina 16 chyba 30. Dobrze. No to w takim bądź razie cofnijmy się może troszeczkę dalej niż ten dzisiejszy poranek. Jak się zaczęła twoja zajawka rapowa?
Zajawka rapowa. Śmieszna historia generalnie. Pierwszy numer, który nagrywaliśmy, wyszedł totalnie dla śmiechu. <laughs> Zmontowaliśmy sobie z ziomeczkami mikrofon, właściwie stojak do mikrofonu z miotły, krzesła, paska, laptopa. Długo by opowiadać, generalnie totalny Frankenstein. I nagraliśmy sobie pierwszy numer <laughs> pod tytułem Wiksy Suki Hajs. <laughs> Świetna sprawa. No generalnie wszystko wyszło tak naprawdę dla śmiechu, a z dobry rok czy 2 lata później tak naprawdę pokazaliśmy to ziomkowi, który już wcześniej nagrywał i stwierdził, ej, to jest spoko, nagrajmy coś razem. I z tego w sumie wywodziło się także Devias Mob, nasz pierwszy label. I tak, no właśnie na Devias Mob wyszedł nasz pierwszy wspólny numer pod tytułem Obcy. I w sumie to tak wszystko się zaczęło.
A skąd czerpiesz inspirację do tego, żeby tworzyć?
Generalnie ze wszystkiego, co mnie otacza, ze wszystkiego, co się w moim życiu dzieje. Potrzeba wyrzucenia emocji, potrzeba powiedzenia po prostu o czymś. Czasami jest to po prostu potrzeba zabawy, dlatego też powstają imprezowe kawałki, no nie, jakby muzyka po prostu płynie z człowieka, jeżeli robisz to, to chcesz to z siebie wyrzucić w ten sposób. Myślę, że głównie po to to robię, dla uzewnętrznienia.
Bo rozmawiając jakiś czas temu z Olkiem Chmurzyńskim, który też również jest na tym kanale, serdecznie zapraszam do oglądania, to powiedział mi, jak nagrywał z tobą odcinek Hennessy, odcinek, muzyka, to nie miał pomysłu totalnie, jak zarapować.
Numer.
Zapytał się ciebie, jak ty to robisz i wtedy powiedziałeś coś takiego, że stary, po prostu czujesz i śpiewasz to, co chcesz.
No dosłownie, no jakby ja nie umiem tego inaczej powiedzieć. No niektórzy może mają faktycznie jakieś sposoby ghostwritingowe czy cokolwiek. No ja po prostu słyszę beat, mam do niego jakieś odczucie, on ma jakąś barwę dla mnie, jakieś emocje w tym bicie, no ja po prostu z nim sobie płynę, nie? To, o czym powiesz na tym bicie, to już jest tak naprawdę tylko i wyłącznie twoja kwestia.
Nie wiem, jak inaczej można to rozkminić. No niektórzy faktycznie wchodzą z gotowym pomysłem na coś i to robią. Ja nie, ja słucham bitu i mówię, o, okej, o tym będzie ta piosenka, nie? Lecimy.
A zdarza ci się freestylować?
O, <laughs> tak. Ale to nie jest mój konik generalnie.
Okej.
Wiesz, mój freestyle z reguły tak nie opiera się na niczym mądrzejszym. Jestem jednak typem, który woli pisać, woli przemyśleć, co napisze, niżeli rzucić coś na szybko, typu o, twoja matka, nie? <laughs> A z reguły do tego sprowadza się mój freestyle.
Let's go! Czarne okulary, żeby zniknął mi z oczu. Na nogach nowe skoki, także nie dotrzymasz kroku. Szczerze mam dość znieczulenia.
Czyli mówisz, że bardziej wolisz już śpiewać piosenki, które masz już w pewien sposób przygotowane, napisane.
Zdecydowanie.
No to w takim bądź razie, jak było na koncertach w zeszłym roku?
O, człowieku. Świetna sprawa. No, w sumie w zeszłym roku zaczęliśmy koncertem właśnie tutaj w Domu Kultury. Był to koncert charytatywny dla małego Dawidka i no, co prawda frekwencja nie dopisała tak jak myśleliśmy, ale myślę, że osoby, które były, no jednak oddały energią, nie? Świetna impreza, świetny koncert, generalnie bardzo profesjonalnie przygotował, sam Dom Kultury bardzo profesjonalnie przygotował nam dźwięk i wszystko, także tu mogę naprawdę nie ma co narzekać. Sam fakt, że mogliśmy pomóc tak dziecku poprzez robienie rapu, to coś fajnego, nie? Oprócz tego graliśmy też koncerty w Pixel House, które sami organizowaliśmy. Uważam osobiście, że no jak na poprzedni rok były to takie jedne z lepszych imprez w świecie, gdyż no tutaj nie ma za dużo koncertów. No nie liczmy tych na amfiteatrze, tak? To nie ten poziom. Ale no co prawda grubo ponad 100 ludzi się przewijała na każdym z koncertów, także uważam, że to fajny wynik. No i oprócz tego także mieliśmy organizowany koncert w Decznie, organizowany przez miasto, który też swoją drogą no, sprowadził trochę ludzi. Może tutaj zachęciła ich jakże ogromna cena 5 zł za wejściówkę. <laughs> Naprawdę śmieszna sprawa, już chyba lepiej za darmo by to zrobili. Ale no tak, no ludzi sporo przyszło. Fajna sprawa w ogóle koncert na dworze. Nigdy nie miałem okazji, więc to też jakieś nowe przeżycie. No i tak to by było z tymi koncertami w zeszłym roku.
Jakie to jest uczucie? Wchodzisz na scenę i co dalej?
Generalnie, jeżeli chodzi o pierwsze koncerty, to wchodzisz, masz takie, o, wszyscy na mnie patrzą, jest trochę dziwnie, ale jeżeli jesteś dobrze przygotowany i wiesz, po co jesteś na tej scenie, to jest po prostu kwestia pierwszych słów i ty już wiesz, no, że jesteś tam po prostu po coś, jesteś tam z powołania, jesteś tam, żeby tych ludzi rozkręcić po prostu. Wchodzisz i z grubsza robisz swoje, no nie?
Ucieka czas ciągle, gonimy go tutaj co dnia. Masa nowych wspomnień, czeka tuż za rogiem, zobacz. Przepływam morze potrzeb, tworzę ten wave, tym okieś. Wiem, że na brzeg dotrę.
Co to jest za uczucie? Adrenalina na pewno. Adrenalina przemieszana z taką ekscytacją wręcz. No, bo człowieku, spełniasz swoje marzenie, nie jesteś na scenie, ludzie na ciebie patrzą, ludzie drą mordę, ludzie chcą tego więcej. Jest takie wow, damn. Spełnienie, na pewno czujesz wtedy spełnienie takie, nie? No, zdecydowanie.
W takim bądź razie troszeczkę zza kulis, czy mógłbyś nam uchylić paru szczegółów o spełnieniu, które dokonało się na Rap Generation, które będzie można już niedługo oglądać na Prime Video?
Nie mogę co prawda zdradzać zbyt dużo szczegółów, aczkolwiek mogę pochwalić się, że miałem przyjemność wystąpić w programie Rap Generation, który będzie transmitowany na platformie Prime Video od Amazona. A sam teleturniej, znaczy teleturniej, samo TV show polegało no, na pokazaniu siebie, wystąpieniu przed jury, tak, oceną. To wszystko zresztą będziecie mogli zobaczyć 7 marca na kanale Prime Video, tak jak już mówiłem. No niestety obowiązuje mnie NDA, przez co nie mogę zdradzić wam więcej szczegółów, mogę powiedzieć jedynie stay tuned. <laughs>
To było takie twoje największe wydarzenie zeszłego roku, czy może coś to przebiło?
Myślę, że nie, głównie ze względu na ilość ludzi pod sceną, na jakby wielkość samego wydarzenia, no myślę, że nic w mojej dotychczasowej karierze tego nie przebiło. To było no, duży krok zdecydowanie do przodu.
Okej, a wspomniałeś, że zaczęliście nagrania tam ekipą, bardzo luźne kawałki, na mikrofonie zawieszonym na trzonku od miotły.
Tak jest.
Jak to wygląda w tej chwili? Jak tworzysz muzykę?
No, na ten moment generalnie już poszedłem o kolejny, można powiedzieć, krok do przodu, ponieważ jeszcze do niedawna nagrywałem głównie właśnie w domu, czy to nawet też w Domu Kultury na sali prób, aczkolwiek stwierdziłem, że ja jednak no, samemu to nie jest to samo, potrzebuję jednak dźwiękowca, potrzebuję osoby, która będzie mnie w tym wszystkim prowadzić i zacząłem jeździć do studia, Akustika Studio, pozdrawiam Remiego, Remi Big Boss. No i uważam, że to było wejście na po prostu nowy poziom. No, to już jest prawdziwe studio, które ma dosłownie platynowe płyty na ścianach. Także no, wchodząc tam od razu czujesz no, po prostu przypływ takiego wow, dobra, tutaj będzie poważnie. No i no, nowe numery, które zapowiadają moją nadchodzącą epkę, by the way. Nagrane są już właśnie w Akustika Studio. Cała epka będzie tam nagrana, także będzie dobra jakość.
Mhm. A kiedy się ich można spodziewać?
28 lutego będę jechał nagrywać teledyski do pierwszych numerów promocyjnych, także myślę, że w marcu już można się na pewno spodziewać pierwszych numerów. Nie chcę rzucać słów na wiatr co do premiery epki, ponieważ nie wiem, kiedy ją skończę, chcę ją jak najlepiej dopracować, żeby wydać jak najlepszy produkt. Także może kwiecień, Zostawię to jako niespodziankę.
Okej.
<laughs> Na pewno będę informował o tych na swoich socjalach, także sprawdzajcie.
You know I got it on me, damn. Mówią, może lepiej zwolnij. Ja jestem wolny jak ptak, ziom. In the studio of homies. Bity zjadamy jak pak choi.
Jakie masz cele na przyszłość? Bo zaczęło się od tego trzonka od miotły, w tej chwili nagrywasz w studiu, gdzie na ścianach masz dookoła platyny. Co chciałbyś osiągnąć?
Na pewno chciałbym z takich powiedzmy aktualnych celów, no wiadomo, że tak, główny cel, tak, no być wielkim na scenie, zostawić coś po sobie. Aktualnym moim celem na pewno chciałbym zaliczyć trasę koncertową, nawet jeżeli miałbym grać jako support, powiedzmy na początek kogoś większego, ale chciałbym po prostu zobaczyć, jak to jest w trasie. Na pewno chcę wydać tą epkę i to w sumie nie jedyną na ten rok, ponieważ druga też jest w planach. Oprócz tego, kurczę, ciężko powiedzieć, no chciałbym po prostu robić jak najwięcej muzyki, jak najwięcej grać na żywo.
Okej. Powoli widzę, że zbliżamy się do końca naszego czasu antenowego. Na zakończenie mam dla ciebie dwa szybkie pytania.
Okej.
Twój ulubiony artysta.
Nie mam jednego ulubionego artysty.
A ulubiony numer czyjś?
Ciężko mi powiedzieć jeden jakby numer, który jest najlepszy. No sorry, mamy za duży po prostu rozmach. Pierwszy, który mi przyszedł do głowy, to Lifestyle od Rich Gangu. <laughs>
Okej, a w takim bądź razie, który numer z tych, co ty nagrałeś, uważasz za swój ulubiony?
Z tych, które już wyszły, czy jeszcze nie wyszły?
Z tych, co już można odsłuchiwać, z tych, co już wyszły.
Z tych, co już można odsłuchiwać? Myślę, że chyba tak bywa z Loczkiem na ficie, ponieważ zarąbistą energię tam daliśmy, jest do poskakania, ma spoko przekaz, uważam, że to jest naprawdę dobry numer.
Demony jak Shikamaru, bo mówię im nara, nara, nara. Przestań głupoty mi gadać, nie ma czasu mała.
Oprócz tego też mógłbym powiedzieć, że sztuka, ponieważ czuję się w tej piosence mega swobodnie, po prostu. To już trzeba by zobaczyć na żywo, o co mi chodzi. Po prostu spłynę z tą nutą. <laughs>
I super. W takim bądź razie po powrocie do domu chyba idę subskrybować Prime Video, a tobie bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję. Pozdro, środa w niedzielę. <laughs>